Welcome to my house, baby, take control now. We can't even slow down. We don't have to go out. Welcome to my house, play that music too loud. Show me what you do now. We don't have to go out.
Witam wszystkich bardzo serdecznie. Po długiej przerwie od filmów. No, spowodowane to było sprawami rodzinnymi. Później doszło sprzedaż i kupno nowego motocykla. Jak widzicie, kupiłem trochę większy motocykl, którym jest Honda ST 1100 Pan European. Moc 101 koni, rocznik 98. No tak, dzisiaj mamy ładną, bardzo ładną sobotę. Słoneczko świeci, jak widzicie. No to jaki plan na dziś? Jak na razie motocykl z grubsza ogarnąłem. Teraz ruszam po Karolinę za Bydgoszcz. O 15 spotykamy się z ekipą i ruszamy na grilla. Więc gorąco zapraszam do oglądania wszystkich. No i oczywiście pozdrawiam.
One eternity later.
A jest?
Jest okej?
No nie wiem, przerzuciłaś na dół?
Tak, na dół, bo było off.
No to dobra, chyba teraz już działa.
O Jezu. Co on by poradził bez kobiety?
Nie wiem.
Beze mnie. Wszystko muszę ogarniać.
Tak. Witam wszystkich ponownie. Jedziemy z Karoliną na miejsce spotkania. I deszcz napierdala.
Nieprawda.
No dobra, tak nie jest źle.
Co ty mi tutaj
Trochę popaduje. Zobaczy.
ściemniasz.
Tak, ściemniam dzisiaj, Karolina twierdzi, chociaż no, lekko pada, ale jedziemy na grillka, to będziemy schowani.
Jest dobrze.
Ech, damy radę.
O, tu kiedyś byłam w restauracji.
Tak?
Tak, pamiętam, przypomniałem się.
Ja nie pamiętam.
No z tobą nie byłam.
A z kim?
Z panem Pawłem i jego rodziną.
Oż ty. Uważaj.
Au! Kurwa, no.
Teletubiś wrócił, ludzie i ludziska!
Syno!
Maciek, co powiesz? Dawno nie widziałem, nie rozmawiałeś z fanami, co powiesz do fanów?
Ja się wstydzę!
Fani tutaj z YouTube'a tak czekali za tobą, a ty co?
A no cóż ja ci mogę powiedzieć? To ty mnie nagrywałeś, a nie ja.
Zawstydziłeś.
No, smutno mi się zrobiło przez ciebie.
O! Przywiózł i spierdziela.
<laughs> Ła, nie bij mnie! <laughs>
Nie poinformowałeś.
Ja już tyle razy dzisiaj dostałem, że daj spokój. <laughs>
Dobrze.
No i wyszło po parę.
Battery low. Nie masz przypadkiem przy sobie kabla do interkomu?
Nie, nic nie mówiłeś, więc nie brałem.
A sam nie wiedziałem. Dopiero jak odpaliłem interkom, battery low.
Jak ty kurwa nie ładujesz, ja to tylko przyjechałem kurwa z tego, to załadowałem. I Karolinę, i swój.
Ja jak przyjechałem,
Aha.
to poszedłem pić.
Maćka rozłączyło, niestety.
Może ta bateria mu już padła.
Ta. No niestety, <laughs> nasi widzowie. <laughs> Maciek nie naładował interkomu, więc nie będziecie więcej słyszeć jego pięknego głosu. Chyba że na działce.
I found a way to carry
A co tu się dzieje?
Już się nagrywa, już nic nie mów.
No teraz to już w ogóle podpadł, nie? Dobra. O. Tak, grillujemy.
Damian piwo ketchupem popija.
Pół dnia czekałem na Piccolo. To chyba
Wiedziałem, kiedy przyjechać.
No my czekaliśmy.
przyniosę chyba tę zmiętą.
Trudno, Kuba niech żałuje. <laughs> Może mu został.
Nie przyjedzie?
No przyjedzie, ale dopiero 19:20.
A co on robi w sobotę wieczorem?
To jak on swoją firmę mam, to...
Też ja też mam swoją.
No ale on pracuje, tak nie wiem już.
Zawzięcie.
Kurde, to już ogłoszenie
O, no ja rozumiem po jednym, no ale aż tak źle?
Co?
<laughs> Po jednym piwie aż tak źle jest?
Padnij.
<laughs> Mam nadzieję, że dziury nie zrobisz.
Spokojnie,
On tego nie wleda.
celebruję tą chwilę. Drugi raz takiej chwili nie będzie.
<laughs>
Dlaczego? No tak. Spotkajmy się za rok.
Nie no, tak za rok, czasu.
Nie bój się. Jak wtedy na tej wieży, o ty nie byłeś. Wtedy byliśmy.
Ja też nie byłem.
Byłeś na wtedy na wieży, co piliśmy?
Nie, no właśnie na wieży Piccolo nie piłem. Nie, nie byłem.
<laughs> Ale ty żelki jadłeś wtedy w ogóle.
Kurwa i... To nie wtedy było. A to na tej
Oho.
To byłem.
samej wieży?
Tak.
Na tej samej, no. To my byliśmy, Kuba.
Uwaga, nagrywasz?
Tak, nagrywam cały czas. Jezus!
Chyba mi mięśnie już.
No o Jezu.
Jezu, mu ręki nie wyrwało? O Jezu.
<laughs>
I kamerzysty!
Jeszcze we mnie!
Przepraszam, zgapiłem się.
Nie, no ładnie, ładnie.
Nie utrzymało tego potwora.
Nie, bo za późno ten. Buchnąłem do...
Nie, bo to widać, że to jest wyższa półka.
No widać, no i to jeszcze leżakowało ile czasu, nie? Bo to od Marzanny.
Jeszcze brzoskwiniowe Piccolo!
Ty, no leżało od Marzanny, no to...
Powinienem od ciebie zacząć, ale niestety musiałem szybko.
A Marzanna w jakim miesiącu była?
Co?
W jakim miesiącu była Marzanna?
No kiedy Marzanna jest?
W marcu.
W marcu. W marcu byliśmy.
W marcu było już?
No, przecież był film na YouTubie.
Tak.
Mi dużo nie lej,
Nie widziałeś?
Nie oglądam!
się upije.
O!
Mieszam alkohol z
Nie no.
Tak.
alkoholem.
Jeden motocykl przyjechał, <laughs> jeden i dwa.
Jutro wtedy jeszcze dzień.
Jak ktoś łańcuch zgubił, to chyba ze 5 razy oglądałem.
Jutro ma być pogoda, to wiesz, trzeba byłoby gdzieś pojechać.
No. Ja jutro mam gdzie jeździć.
Patrz jak rozdzieliłem, masz.
Patrz.
Masz, Maciek, pełnoletni już jesteś, masz.
Ty jesteś najmłodszy.
Już możesz.
Do Kowala jest kawałek.
No.
Już możesz.
No dobra, to co?
Jeszcze potem nie jadę prosto, nie
Zdróweczko, nie?
No oczywiście, że tak.
jadę prosto.
O, za dobrą grupę. <laughs>
O.
Dobra, jest. Coraz większą.
No tak, tak.
Into the light, a way for us, shining and bright. Yeah. Oh, oh. Yeah. Shining and Bright. Yeah. Oh, oh. Yeah. Shining and bright.